Witam Was, kochani, serdecznie. Yy, przyszłam sobie poleżeć do parku. No i tak sobie właśnie myślę, co Wam tutaj opowiedzieć dzisiaj. Hmm, ale już wiem. Zatem zapraszam Was na film. Yy, położyłam się na jednej z tych ławek. No i tak sobie leżę. O, tam w dali rozpościera się yy, fajny widoczek. O, zobaczcie. O. O czym sobie pomyślałam? Pomyślałam sobie o tym, że jak to jest, yy, kiedy yy, nie można powtórzyć danego obrazu. Yy, sytuacje mogą się powtarzać, załóżmy yy, w podobie, jak to się mówi, nie? Ale na przykład yy, yy, zjawiska naturalne nigdy nie są powtarzalne. Na przykład chmury. Nie ma identycznego obrazu. Zawsze obraz na niebie się zmienia, prawda? Yy, tak samo jak yy, bursztyn, tak zwany inaczej amber, jantar, kamienie, marmur, granit. No to po prostu to są y, naturalne y, rzeczy, które nigdy nie będą takie same. Zawsze będą się odróżniać od siebie. A martwą naturę można, załóżmy sobie, y, postawić w identyczny sposób, bo to można y, wymierzyć y, pod różnym kątem ustawienia. To akurat można zmierzyć wszystko i postawić tak samo. Dzbanek na przykład, szklankę i załóżmy długopis, to takie przykłady daję. No to ten obraz można powtórzyć, czyli martwą naturę. A żywej natury nie możemy powtórzyć. Na przykład zobaczcie, no dzisiaj akurat jest taka, chyba się zaczyna ocieplać w końcu, bo kilka dni non-stop po prostu padał deszcz, można tak powiedzieć. Ale przed deszczem właśnie na niebie chmury przedstawiają różne postacie. Mam nadzieję, że Wy zauważacie to, bo ja kiedy tutaj jechałam do pracy, To na niebie widziałam przeróżne postacie, nawet parę tańczącą. Pani była w takiej balowej sukni, oni się trzymali za ręce. Naprawdę, ja to widziałam, ale to wyraźnie. No jadąc po prostu nie mogłam zrobić zdjęcia, ale widok był po prostu piękny. Na przykład widziałam ośmiornicę, ryby, smoka długiego, z takim długim ogonem i z taką paszczą, z której wydobywał się ogień. No to oczywiście jest to, działa nasza wyobraźnia również, no ale to się dzieje naprawdę. Ja po prostu widzę takie rzeczy, kontury tych różnych postaci, przedmiotów. No właściwie przedmiotów to może nie, nie, nie często, ale właśnie coś, co jest właśnie w ruchu. Zwierzęta, postacie ludzkie. Co widziałam? Psy, króliki, ośmiornicę to już mówiłam. Niedźwie- misie na przykład, niedźwiedzie, bardzo często w ogóle widać i psy w tych obłokach. No to jest, słuchajcie, tak wspaniałe, że ja jadąc patrzyłam się w to niebo, a to były te chmury takie kłębiaste. No coś po prostu wspaniałego. Następny przykład to jest na przykład wschód i zachód słońca. No kurczę, zjawiska niepowtarzalne albo zorze polarne. Kurczę, jak ja bym chciała pojechać, no chociażby do tej Norwegii, żeby zobaczyć właśnie, albo do Islandii te zorze polarne, ale, ale trafiają się również u nas w Polsce. Widziałam już tyle przeróżnych zdjęć ludzie robią w Polsce. Też piękne są, ale chciałabym po prostu realnie na żywo, na własne oczy zobaczyć właśnie to zjawisko. No to jest, to są zjawiska, <laughs> ja mówię, nadprzyrodzone. No, wspaniałe rzeczy. Ale, ale, co jest bardzo ważne, niepowtarzalni są też ludzie. Nie ma drugiego takiego samego człowieka, prawda? Zgadzacie się ze mną? No. I z wyglądu, i z charakteru. One mogą być oczywiście podobne. Może być jakieś yy, podobieństwo, ale nikt nie jest też identyczny. No, ale niestety to jest też żywa istota, człowiek.
No tylko martwe rzeczy, martwą naturę można powtórzyć. Mówiąc to, słuchajcie, przypomniało mi się, ym, hmm, no ja, ja to odebrałam jako znak. Wczoraj tutaj spacerując po parku, y, ja już po prostu zbierałam się do domu. I chciałam, y, szłam y, środkiem y, drożyną, środkiem drożyny prosto i chciałam skręcić po prostu już w lewo. I raptem zlatuje z drzewa duży ptak, kruk, i zaczął krakać. I centralnie zaczął się na mnie patrzeć. A ja tak zażartowałam i, <laughs> i mówię do niego, czyżbym ciebie znała? Czyżbyśmy się znali? Chcesz mi coś powiedzieć? A on patrzył się cały czas na mnie i znowu wzniósł się do góry, na drzewie usiadł. I jak ja ruszyłam dalej do przodu, to on znowu zaczął krakać. Ja to odebrałam tak, że on to, on, że on chce mi dosłownie coś powiedzieć. No i yy, wyobraźcie sobie, że jednak nie skręciłam w lewo, w stronę domu, a skręciłam w prawą stronę. I jeszcze raz, tak jakby pomyślała sobie, jeszcze raz sobie podrepczę kawałek i wtedy się cofnę i pójdę do domu. No i ruszyłam w prawą stronę. Nie wiem, czy to trwało pół minuty. Patrzę, idzie taka starsza pani. I dosłownie y, pięć kroków przede mną ona się przewraca. Ona się przewraca. Ona trzymała taką torebkę z siatką, a ja zaraz do niej podbiegłam i, i mówię oczywiście po niemiecku, czy wszystko, wszystko dobrze, czy, czy ją coś boli, czy, czy coś się stało. A ona mówi, że nie, nie, że ona myśli, że jest wszystko w porządku, więc pomogłam się jej podnieść. No i tak obejrzałam ją z jednej, z drugiej strony, że chyba dobrze. No i zapytałam się, czy ona będzie mogła pójść dalej. A ona mówi, że tak, tak, że, że ona dziękuje mi bardzo, bo mówi, że tutaj, a wczoraj była taka pogoda, że raz padał deszcz, zero słońca i zero ludzi w tym parku. I ona mówi, że bardzo mi dziękuje za pomoc, bo tutaj praktycznie nie ma nikogo w parku, w parku i nie wiadomo, co by się stało. No i słuchajcie, i kurczę, I to jest taki mój instynkt, że ja od razu, y, y, przypomniało mi się, jak ten kruk właśnie sfrunął z tego y, drzewa na trawę i on stanął i się patrzył na mnie i krakał. No i to był taki jakby, ja to odebrałam jako sygnał, żeby nieść pomoc. Dosłownie. Co wy o tym myślicie? Czy wy macie w ogóle jakieś znaki? Czy wy potraficie y, odczytywać jakiekolwiek znaki? Bo słuchajcie, te znaki są. Tylko trzeba umieć je odczytywać. I znowu nasuwa mi się temat y, opatrzności z góry. Czy wierzycie w to, że ludzie, którzy odchodzą, którzy nas kochali, a my ich, yy, patrzą z góry na nas i nas prowadzą? Czy wy w to wierzycie? Napiszcie mi w komentarzach, yy, co yy, o tym myślicie i czy w ogóle yy, mieliście takie sytuacje, gdzie opatrzność z góry, na przykład osoby, która odeszła, w moim przypadku na pewno jest to moja babcia, z którą byłam bardzo zżyta, która dawała mi wskazówki na życie. I wyobraźcie sobie, że ja doświadczyłam sytuacji, gdzie przypomniały mi się y, słowa mojej babci. Y, Ja dostawałam takie znaki, że to się wszystko sprawdzało. To, co ona mówiła i to, co było związane z nią, ja po prostu w życiu doświadczałam tego. I to jest, y, to jest właśnie to przeznaczenie, że ja wyraźnie y, odczuwałam w danej sytuacji, w, y, podczas mojego doświadczenia y, właśnie to moje przeznaczenie. Y, I wiem, że moja babcia z góry czuwa nade mną, na pewno, bo było tyle znaków, które się potwierdziły w sytuacji, w której się znalazłam, że to było po prostu wręcz zdumiewające. To jest coś pięknego. To jest naprawdę coś pięknego i naprawdę są ludzie, którzy odchodzą, prowadzą nas. Napiszcie mi w komentarzach, czy, czy wy się ze mną z tym zgadzacie? Oj, ja miałam w życiu naprawdę wiele znaków. No. A to tak się właśnie teraz tak zamyślam nad tym, że no to jest po prostu coś pięknego i ja o tym wspominam, bo dla mnie to jest taka siła, yy, siła do życia, do dalszego działania, do tego, że kiedy człowiek żyje yy, na tej ziemi, jeszcze stąpa po tej ziemi, po tym padole, to ma po prostu jeszcze jakieś zadanie do wykonania.
I dla siebie na pewno, ale przede wszystkim dla innych. Często powinniśmy przypominać sobie i dziękować. Komu dziękować? No, ja dziękuję na pewno Bogu, że budzę się każdego dnia, że budzę się następnego dnia i że następnego dnia mogę nadal coś zrobić dobrego. No to jest po prostu piękne. I wiecie co? Powiem wam tak. Z charakterem yy, można walczyć. Ze sobą, z własną osobowością można walczyć, ale jeżeli tylko się chce. Jeżeli ktoś jest na przykład ponury, yy, jakiś taki zgorzkniały. Dlaczego jesteś zgorzkniały? Przestań być zgorzkniały czy zgorzkniała i zacznij pracować nad sobą. Dziękuj, że żyjesz. Dziękuj, że budzisz się każdego następnego dnia i pomyśl, co możesz zrobić dla innych, dla siebie. Bo yy, dla każdego przyjdzie dzień, który opuści ten yy, świat, prawda? Ale ja na przykład yy, wierzę w reinkarnację, bo dla mnie to jest, <laughs> ja to biorę pod logikę. Dla mnie to jest yy, właśnie najbardziej logiczne, to, że możemy jeszcze dostać życie nawet w innej postaci, yy, nie tylko ludzkiej, ale my musimy sobie na to zasłużyć, żyjąc teraz tu, wszem i wobec. Dlatego też niech zawsze wygrywa dobro, bo zło do niczego dobrego nie prowadzi, a potem już niestety będzie za późno, żeby, żeby otrzymać jakby następną szansę życia na ziemi wśród ludzi, wśród zwierząt, wśród natury. No dla mnie jest to temat bardzo głęboki. Mam bardzo dużo przemyśleń i ja po prostu, wiadomo, każdy w coś wierzy.
I każdy, kto w, w to coś wierzy, to widzi w tym sens. No ja akurat widzę sens wierzenia, wiary w Boga, któremu dziękuję właśnie za każdy dzień. I no jednak jest to jakiś cel, mamy jakieś zadanie do wykonania. Tak jeszcze w skrócie, wracając do tej reinkarnacji, ja a kiedyś tam, to już nieważne, czy wczoraj, czy pięć lat temu, czy dziesięć lat temu, zapytałam kilka osób, że gdyby istniała reinkarnacja, jakim na przykład zwierzęciem ten ktoś chciałby być? I dziwne jest to, że hmm, każdy ma odpowiedź i to dosyć szybko. Nie musi się zbyt długo zastanawiać. Niektórzy powiedzieli mi, że szczurem na przykład. Niektórzy powiedzieli psem, kotem, koniem. Niektórzy powiedzieli sarną. Moja mama świętej pamięci powiedziała, że chciałaby być sarną, co mnie zaskoczyło i zapytałam się jej, sarną? A dlaczego sarną? I ona się tak krótko zastanowiła i powiedziała, że bo sarny są piękne, takie kruche i takie delikatne. I jeszcze raz powtórzyła tak. Ja chciałabym być sarną. Kilka osób mi powiedziało nawet, że chcieliby być szczurem. <laughs> No, dla mnie to było dziwne, no bo wiadomo, jakąś tam odrazę człowiek czuje do szczurów, tak, bo te trucizny mogą przenosić i tak dalej i tak dalej. Ale ja się zapytałam kiedyś, dawno temu, dlaczego szczurem? A ten ktoś mi odpowiedział, że dlatego, bo szczur nawet jak zje trutkę, to przeżyje. No i to są takie... To nie są opowieści dziwnej treści, bo to są opowieści z życia wzięte, ale tak ludzie właśnie sobie w tej głowie układają.
Ja na przykład, to ja cały czas wiem. Ja yy, przez całe moje życie nie zmieniłam yy, zdania, że na pewno chciałabym zostać psem. I się tak później zastanowiłam właśnie, dlaczego ja yy, od razu mówię, że chciałabym być psem, jeżeli nie człowiekiem. Okej? Yy, no to chyba dlatego, że pies jest zwierzęciem bardzo przyjaznym, yy, lubi przebywać z ludźmi, jest domownikiem, jest tak samo, tak jak psy bezdomne, wędrownikiem. To tak sobie właśnie hmm, te cechy właśnie tak przyswajam y, do siebie. Utożsamiam się y, właśnie z tymi cechami właśnie, jeżeli chodzi o potrzeby, te psie potrzeby, nie? Na przykład jak ktoś powie, że chciałby być kotem, no to wiecie, jaki jest kot. Chodzi własnymi ścieżkami, yy, lubi odosobnienie, prawda? Yy, ma pazur, że czasami to by tak strzelił tym pazurem i to tak fest. Czyli ten ktoś musi być i spokojny, i trochę agresywny też, nieprzewidywalny, no, tajemniczy też bardzo, intrygujący. No i tak sobie właśnie pomyślcie, jakim zwierzęciem, jeżeli istnieje reinkarnacja, chcielibyście być? Chciałabym bardzo poczytać wasze komentarze. O kurczę, to by było ciekawe, gdyby właśnie jeden yy, z drugim zaczął czytać, kto kim chciałby być. I w tym momencie rozwinęłaby się fajna dyskusja. No. No ale chyba dosyć już tego bajdurzenia, bajdorzenia, bajda, bajdurzenia. O, jak fajnie ptaki ćwierkają. Już wstałam z tej ławki, chcę się przespacerować, no bo spacer dobrze wpływa na jelita. A jestem właśnie po Mittagessen. No tu akurat w tym przypadku to nie jest obiad, tylko tak jakby drugie śniadanie, lunch po angielsku. No i cóż, będę sobie szła dalej. No i może mi się coś tam jeszcze yy, zamani, żeby Wam opowiedzieć. Yy, jeszcze nie tak dawno pod którymś z filmików yy, ktoś mi napisał, że, a to kilka osób mi napisało, że yy, Te moje filmiki odsłuchuję jak jakby podcasty. A to jest takie bardzo miłe, wiecie? Ale y, ja złapałam się też na tym, że jak ja chcę odsłuchać y, mój filmik, który y, nagrywam, każdy filmik odsłuchuję. No do tej pory mi się akurat to udaje, że znajduję na to czas. I powiem Wam, że ostatnio właśnie nawet przed spaniem, przed pójściem spać, kładę sobie telefon i niekoniecznie patrzę w ekran, ale słucham. I słucham siebie, jak ja czasami yy, <laughs> bablam to czy tamto. No to śmieję się sama do siebie, że na przykład czasami te moje wysławianie jest takie <laughs> do bani. <laughs> Ale wybaczcie mi, no bo to jest po prostu wszystko jakby takie na żywo, no czasami brakuje słowa i ja się zacinam, żeby dobrać właśnie to słowo, które właśnie chcę użyć. No i to jest właśnie taki mój błąd, zamiast zastąpić to innym słowem, to nie, ja jestem uparta i ja, ja szukam tego słowa, które właśnie chciałam powiedzieć. <laughs> Na pewno też to samo macie. I to są te moje takie krótkie podcasty czy audiobooki. <laughs> Oczywiście w cudzysłowie, bo wiadomo, no audiobooki, no to jest czytanie książki, to dłużej trwa, półtorej godziny, nawet i około chyba trzech godzin. No są po prostu różne czasowo. A ja już nagrywam te filmiki swoje po dwadzieścia, po trzydzieści minut, no tak chyba maksymalnie. No bo co tam po pięciu minutach yy, jakiejś tam opowieści krótkiej, jednak chyba co niektórzy z Was wolą trochę dłużej posłuchać. A nawet słuchajcie, yy, nawet robiąc coś yy, w kuchni, nawet sprzątając, można po prostu odpalić filmik kogokolwiek, no ale <laughs> chciałabym, żeby i mój był też odpalony filmik i po prostu słuchać. Słuchać i to jest taka odskocznia. No mi się to tak spodobało właśnie, jak ktoś właśnie to tak określił, że słucha mnie jakby takiego podcastu. No super, cieszę się bardzo. <laughs> No i słuchajcie, Jutro, jutro już będzie tydzień, jak tutaj jestem. Oj, czas zasuwa szybko, co? Kurczę, dlatego, dlatego zawsze mówię sobie i innym, łapcie każdą chwilę. Yy, dosłownie trzeba pieścić każdą minutę życia, żeby ta każda minuta przyniosła korzyści, żeby być usatysfakcjonowanym z danego, przebytego dnia, przeżytego dnia. No, pomyślcie zawsze o tym, że trzeba pieścić każdą minutę. Już tam niekoniecznie sekundę, ale pieścić każdą minutę z życia. To, co jest nam dane. Zatem czekam na wasze komentarze. Ja naprawdę y, oczekuję waszych komentarzy <laughs> i tak zawsze patrzę, czy ktoś coś napisał, a jak już jest jakiś, ojej, no to sobie myślę, no, będzie dyskusja. Ale to się na pewno rozkręci jeszcze bardziej. Wiecie, wśród komentujących to jeden yy, drugiego widzi i po tym niku poznaje i później się robi tak, że y, te same osoby y, pojawiają się, załóżmy, w danym filmiku i też między sobą y, komentują. No to jest wspaniałe. Po prostu trzymajmy się razem y, i no i co? Doświadczajmy, uczmy się od siebie, doradzajmy sobie. No i będzie fajnie. Musi być fajnie, prawda? No. No to w takim razie yy, mówię wam bye bye, ciao ciao i do następnego.